Sieć Zabrze, sieć Polsko! Jest takie hasło: nic o nas bez nas. I apologize that uh, I don't know very well your beautiful language.
Bardzo przepraszam, że nie znam waszego, naszego pięknego języka.
You have a beautiful, beautiful, beautiful country.
Macie piękny, piękny, przepiękny kraj.
Piękny kraj Polska! I have visited it twenty times.
Odwiedził nas dwadzieścia razy.
This is a Freedom Square, and I am honored to be here with you.
To jest Plac Wolności i to jest mój honor, że jestem tutaj z wami.
The unelected European bureaucrats try to steal, democ- to steal democracy in Romania.
Niewybierana władza europejska chciała ukraść wybory w Rumunii.
But Romanian people stood up for freedom like you stood up against communism.
I natomiast rumuński naród był jednak przeciwko temu, był za wolnością, tak jak wy byliście za wolnością.
We in Romania respect the anti-communist fighters in Poland, Solidarność, John Paul the Second, and all your saints.
My w Rumunii szanujemy wszystkich bojowników o wolność, anty, o wszystkich tych, którzy walczą z antykomunizmem w Polsce. Szanujemy Jana Pawła drugiego i wszystkich ważnych osób.
Now there is a time where we must fight again for freedom.
Teraz, teraz jest czas, kiedy znowu musimy walczyć o wolność.
Wolność, for our rights, for our Christian family, for our countries.
My musimy walczyć za nasze prawa, za nasze rodziny chrześcijańskie i za nasz kraj.
Together we are fighting for freedom. We want to decide together, and we don't want to let anyone decide for us.
Razem walczymy o wolność i razem chcemy o tym decydować. Nie chcemy, żeby nikt inny decydował za nas.
Everywhere in Europe, the nations are waking up, and we will not allow the neo-Marxist ideology and the Green Deal to take place.
Wszędzie w Europie budzi się, budzą się narody i nie pozwolimy, żeby e, Anty, <clears throat> antymarksizm, neomarksizm i anty, Zielony Ład zwyciężyły.
This is a new form of communism.
To nowa forma, to nowa forma komunizmu.
We will oppose illegal migration. We will stop the anti-American change in Europe.
Będziemy opierać się nielegalnej imigracji i będziemy opierać się antyamerykańskiej polityce w Europie.
Donald Trump! Donald Trump! Donald Trump! Donald Trump is not just a person, he's a symbol of freedom that will cover all the free world.
To nie jest tylko osoba, to nie jest tylko człowiek, to jest także symbol walki o wolność.
Here today, Sunday, in Poland and Sunday in Romania, we have presidential elections.
Tą niedzielę mamy wybory i w Polsce, i w Rumunii, wybory prezydenckie.
And the most powerful man in the free world, Donald Trump, is supporting Karol Nawrocki.
I najpotężniejszy człowiek na świecie, Donald Trump, wspiera Karola Nawrockiego.
And I have, we are in the second round now in uh, Romania.
W Rumunii teraz jest druga tura.
And I came specially and I stopped my campaign in Romania to be here in Zabrze.
Zatrzymałem swoją kampanię po to, żeby być tutaj w Zabrzu.
Because it's not only about Romania.
Bo to jest tylko o Rumunii.
If I win in Romania Sunday and with God's help we will win,
Jeżeli wygram w niedzielę z pomocą Bożą w Rumunii,
it's not enough.
to nie jest wystarczy.
We need friends, we need brothers.
Potrzebujemy przyjaciół, potrzebujemy braci.
You are our brothers.
Jesteście naszymi braćmi.
We need respect for the miners, for the coal miners in Romania and in Poland.
Potrzebujemy szacunku dla górników w, w Rumunii i w Polsce.
Górnik Zabrze.
Górnik
We need respect for the farmers in Romania and Poland.
Szanujemy rolników w Rumunii i w Polsce.
And I promise to you that as the new Romanian president, I will come every day to campaign for Karol Nawrocki because he must be the new president of Poland.
I przyrzekam, że gdy wygram wybory prezydenckie w Rumunii, będę każdego dnia wspierał, przyjadę tutaj, będę wspierał Karola Nawrockiego.
If I come from Romania in the middle of the campaign, in the last week of the campaign, to be here with you for Karol Nawrocki, please do the same. Every one of you, every Polish patriot should be campaigning with Karol Nawrocki.
Gdy przyjadę tutaj w połowie kampanii w przyszłym tygodniu, to chcę, żebyście byli tutaj też wy.
We have heroes in our past that knew very well what is the future. Such a hero is Marshal Piłsudski.
Mamy bohaterów w naszej przeszłości, którzy wiedzieli, jaka, jaka jest nasza przyszłość. Jednym z nich takich bohaterów jest marszałek Piłsudski.
For our heroes, for our country, and for God, we will win. Karol Nawrocki, president.
Dla, dla... Zwyciężymy dla Karola Nawrockiego.
Pięknie dziękuję, drodzy Państwo. George, thank you very much. It's very important for me. Thanks a lot, and we will win together for Poland, for Romania, for Europe. Yeah.
Razem wygramy dla Polski, dla Rumunii, dla Europy.
A nam, a, a nam, drodzy Państwo, nie zostało już nic innego, tylko po prostu wygrać osiemnastego maja, a my z George'em idziemy tam, gdzie czujemy się bardzo dobrze, czyli do was, do Polek i do Polaków. Niech żyje Polska! Do zwycięstwa!